Cześć, z tej strony Bartek Lewandowski i w tym materiale mam zamiar poruszyć temat stresu, a dokładnie mam zamiar powiedzieć Ci, jak się nie stresować, jak w ogóle podchodzić do stresu, czym jest stres pozytywny, negatywny, czym jest kortyzol. Zapraszam Ciebie do oglądania. A więc zacznijmy sobie od pierwszej, najważniejszej kwestii, czyli kortyzolu. Kortyzol to jest taki biologiczny czynnik, który wpływa gdzieś tam, reguluje poziom stresu i tak dalej, i tak dalej. Mniejsza o te wszystkie biologiczne fakty, ale to, co musisz wiedzieć, to musisz znać mniej więcej ten wykres, który teraz widzisz przed sobą. Jest to wykres, który pokazuje poziom kortyzolu we krwi zależnie od pory dnia. Tak jak widzisz, rano jest największy, a wieczorem jest najmniejszy. I to jest bardzo ważne, ponieważ często w życiu mamy takie momenty stresu i ważne jest, żeby wiedzieć, kiedy generalnie biologicznie z perspektywy naszego, naszego ciała i tak dalej będziemy mogli stresować się trochę mniej i będziemy ten stres odczuwali mniej, lżej, a kiedy bardziej i, że tak powiem, intensywniej będziemy ten stres odczuwać. A więc tak jak widzisz, rano ten stres na pewno będzie intensywniejszy. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli na przykład mamy egzamin na studiach, który jest rano, to będziemy się tym bardziej stresować, będziemy bardziej ten stres odczuwać, niż gdy to będzie wieczorem. Oczywiście tak naprawdę najbardziej zależy to od tego, jak my do tego podchodzimy i jak my się z tym stresujemy, bo zaraz powiem Ci dokładnie, co zrobić, żeby się mniej stresować, co zrobić, żeby ten stres zamienić na tak zwany stres pozytywny. Bo ja rozróżniam stres negatywny i stres pozytywny. I tak naprawdę różnica jest tylko jedna. Jak ten stres na nas wpływa? Jeśli ten stres ma na nas wpływ pozytywny, to jest to stres pozytywny. Jeśli ma na nas wpływ negatywny, to jest to stres negatywny. Nic trudnego. I tak też to powinieneś sobie zdefiniować. I to, co ty powinieneś robić, to zamienić ten stres, a właściwie zamienić sposób myślenia, zaraz o tym powiem, na to, żeby ten stres zawsze był dla ciebie pozytywny i miał na ciebie pozytywny wpływ. W każdym razie, wracając jeszcze do kortyzolu. Pewnie kojarzysz takie uczucie, taki ścisk w przeponie, że ciebie po prostu ściska ze stresu. Jeśli drugiej osobie podoba się jakaś inna osoba, mamy złamane przez to serce, to wtedy mamy taki też ścisk właśnie charakterystyczny, podobny do tego, co jest przy jakimś egzaminie i generalnie jakiejś stresującej sytuacji. I to jest właśnie wynika z tego kortyzolu. I rano możesz zauważyć, że rano zawsze ten ścisk jest mocniejszy, przez to, że ten poziom kortyzolu jest wyższy. A wieczorem, jak kortyzol spada, to ten ścisk całkowicie często odpuszcza i jesteśmy bardziej, powiedzmy, wyluzowani, mniej się stresujemy. Teraz najważniejsza rzecz. Zacznijmy sobie od tego, jakich rzeczy na pewno nie robić, żeby nie zwiększać tego poziomu stresu, żeby się bardziej nie stresować, a potem powiem Ci dokładnie, co zrobić, żeby w ogóle się nie stresować. Więc zacznijmy sobie od tych spraw, jak bardziej się nie stresować, jak nie powodować, jeszcze nie pogorszać tej sytuacji. Więc bardzo często, jeśli się stresujemy, to mamy tendencję do robienia rzeczy, które w łatwy sposób boostują nasz poziom dopaminy. Dopamina to też jest chyba jakiś, nie wiem, czy neuroprzekaźnik, czy co, ale to jest taki czynnik generalnie, który powoduje, że lepiej się czujemy i jest generalnie bardzo, bardzo ważny i bardzo potrzebny, ale musimy mieć nad tym kontrolę, bo jak nie mamy nad tym kontroli, to możemy sobie zrobić dużą krzywdę. I tak samo jest w przypadku stresu. Jeśli zdobywamy tą dopaminę w łatwy sposób, czyli oglądamy jakieś seriale, gramy w gry komputerowe, jemy słodycze, robimy rzeczy, które powodują łatwe podniesienie tego poziomu dopaminy, to też dużo, dużo gorzej wpływamy na ten poziom stresu, bo często pewnie zauważysz u siebie, że masz tendencję, że jak się stresujesz, to właśnie sięgasz po tą łatwą dopaminę. Na przykład słuchanie muzyki. Słuchanie muzyki nie wpływa na ciebie pozytywnie, jak się stresujesz, nie odstresowuje ciebie, a wręcz przeciwnie, powoduje, że tylko bardziej i bardziej się stresujesz. Czyli co należy robić?
Należy po pierwsze unikać tej łatwej dopaminy, czyli nie jeść słodyczy, nie słuchać muzyki, nie oglądać seriali czy nie scrollować shortów, bo to nam nie pomaga, jak się stresujemy, to nam przeszkadza, powoduje tylko zapętlenie tego błędnego koła, że coraz bardziej ten kortyzol jest podbijany i stresujemy się tylko jeszcze bardziej i jeszcze bardziej. I to nam na pewno nie pomaga. Nie należy tego robić, zaufaj mi. I co więc należy robić? Na pewno zdobywanie dopaminy w jakiś bardziej wymagający sposób, na przykład treningiem fizycznym, bieganiem, jest pozytywne. To jest pierwsza rzecz, którą powinieneś robić. Jeśli się stresujesz, dobrym pomysłem jest trening fizyczny i w ogóle wszystkie sposoby, które podnoszą nam w jakiś bardziej wymagający sposób tą dopaminę. Na przykład dobrym sposobem jest rozpoczęcie jakiegoś kursu. Na przykład chcesz grać na gitarze, jest to dla ciebie trudne, wymagające, musisz się skupić, jeśli to robisz. Super, podbija ci to dopaminę, ale w sposób bardziej naturalny, bardziej wymagający, jest to zdrowe. I to są na pewno rzeczy, które należy robić i które nie spowodują, że będziesz się bardziej stresował, tylko rzeczywiście będą cię odstresowywały. Na pewno kojarzysz takie uczucie, że jak się stresujesz i pójdziesz biegać, to jest lepiej, bo to właśnie powoduje, że ta dopamina się podbija, a ona podbija się w naturalny sposób i w wymagający sposób. Jesteśmy potem z siebie, można powiedzieć, nawet dumni, że coś nam się udało wymagającego zrobić i dzięki temu rzeczywiście zabijamy ten negatywny stres. A teraz powiem Ci dokładnie też, jak powinieneś myśleć o stresie. Więc pierwsza sprawa, jeśli chodzi o to, jak powinieneś myśleć, jest to, że powinieneś skończyć z myśleniem w sposób negatywny o stresie. To znaczy, jeśli coś się dzieje stresującego, pomyśl sobie: super, super, zajebiście, że mogę się znowu stresować, że coś się dzieje w moim życiu i, i że generalnie mam możliwość tego stresowania się. Pomyśl serio o tym w taki sposób i naprawdę spróbuj tak dogłębnie zainstalować to w swoim mózgu, to, ten sposób myślenia. Ja na przykład bardzo się kiedyś stresowałem przed rozmowami z klientami. Ja zajmuję się tworzeniem stron internetowych. Nie wiedziałem na przykład, jak podać klientowi cenę, żeby on się zgodził. Stresowałem się tym wszystkim. I widzisz, i na początku podchodziłem do tego, że to jest negatywne, nie lubiłem tego, ale z czasem zacząłem myśleć: super, super, że mogę się stresować, super, że mam klienta. Bardzo cieszyłem się, jak mogę się stresować. Naprawdę sprawiało mi to ogromną przyjemność, że mogę się tym stresować. I w tym momencie się już nie stresuję. Po pięciuset, sześciuset takich rozmowach z klientami totalnie już podchodzę do tego mega na luzie, w ogóle się tym nie stresuję, właśnie dlatego, że zainstalowałem w swoim mózgu to, że ja się cieszyłem. Ja się cieszyłem, że ja mogłem się stresować. Teraz niestety się już tym nie stresuję. Niestety. Ja o tym myślę właśnie w przedziale, że to jest złe, że się tym nie mogę stresować. Że to nie jest dobre. Zauważ, że prawdopodobnie egzaminy w swoim życiu, czy generalnie testy sprawdziany masz od zawsze i zawsze się tym stresujesz, bo zawsze o tym myślisz w sposób negatywny. A pomyśl, super, super, że się stresuję, fajnie, to jest pozytywne. Pomyśl o tym w ten sposób i zobaczysz, że po pewnym czasie przestaniesz się stresować. Całkowicie ten efekt minie, bo będziesz myślał o tym pozytywnie, będzie to dla ciebie fajne, przyjemne i ja myślę tak o wszystkim. Jak ja się stresuję, to ja się cieszę. Niestety teraz w moim życiu nie stresuję się wieloma rzeczami i jestem z tego powodu bardzo niezadowolony, a nie stresuję się nie dlatego, że nie ma stresujących rzeczy, tylko że po prostu tyle razy już się stresowałem i tyle razy myślałem już o tym w sposób pozytywny, że naprawdę ciężko już, żebym się czymś zestresował I bardzo podchodzę do wielu rzeczy na luzie. I z jednej strony to jest fajne, a z drugiej, tak jak mówię, przez to, że zainstalowałem w swoim mózgu taki mindset, że ja się cieszę, jak się stresuję, to nie odbieram w ogóle tego pozytywnie. Chciałbym się więcej stresować, szukam rzeczy, które mogą mnie zestresować i podejmuję wtedy działanie. To definiuje osoby sukcesu. Osoby sukcesu nie boją się stresu, podejmują jak najwięcej tego stresu, wychodzą cały czas ze strefy komfortu. Zauważ, że stres jest najczęściej wtedy, kiedy wychodzimy z jakiejś strefy komfortu. Chcesz na przykład się spotkać z dziewczyną lub chłopakiem, nie wnikam, i idziesz na randkę, a normalnie tego nie robisz, nie jesteś do tego przyzwyczajony, to się stresujesz, bo wychodzisz ze swojej strefy komfortu. A wychodzenie ze strefy komfortu nie jest złe, jak pewnie doskonale wiesz. Dlatego stres też nie jest zły. I pomyśl o tym w ten sposób. Jeśli stresujesz się, to znaczy, że wychodzisz ze strefy komfortu i coś się w twoim życiu dzieje. I to jest pozytywne. Opowiem Ci teraz taką krótką historię. Ja pamiętam, że jak pracowałem w Londynie w firmie, mieliśmy retreat, czyli taki wyjazd, że tam się integrujemy generalnie. No i stresowałem się bardzo, bo nie znałem tych ludzi na żywo. Byli to ludzie z całego świata, ze Stanów Zjednoczonych, z Chile, z Anglii. Wszyscy mówili po angielsku. Ja miałem wtedy dziewiętnaście lat, nie mówiłem aż tak dobrze po angielsku, znaczy w pracy sobie radziłem, ale to jest trochę co innego, jak jedziesz na wyjazd integracyjny i spędzić musisz dwa dni czy trzy dni nawet z ludźmi, mówiąc tylko i wyłącznie po angielsku przez sto procent czasu. To było dla mnie w jakiś sposób stresujące i wymagające, ale ja się z tego powodu cieszyłem, bo co to znaczy? To znaczy, że coś się w moim życiu dzieje, prawda? Więc myślę o tym w taki sposób. Jeśli się stresujesz, to znaczy, że wychodzisz ze swojej strefy komfortu, że coś się w twoim życiu dzieje, co nie może być negatywne. No chyba nie chcesz mi powiedzieć, że wolałbyś na przykład nie jechać na taki wyjazd, albo że wolałbyś nie iść na randkę z dziewczyną czy z chłopakiem. No nie, oczywiście, że to nie jest dobre, żeby unikać takich rzeczy. Należy w swoim życiu robić jak najwięcej rzeczy. Fajne jest to właśnie, że się dużo dzieje, a przez to, że się dużo dzieje, że cały czas wychodzimy ze swojej strefy komfortu, robimy nowe rzeczy, to przez to się stresujemy. A więc z tego wynika, że stres nie może być dla ciebie negatywny. A skoro już wiesz, że jest pozytywny, to zacznij go tak odbierać, zacznij myśleć, że to jest fajne, że się stresujesz, że to jest pozytywne i zobaczysz, że po pewnym czasie przestaniesz się stresować na przykład egzaminami. Przestaniesz się stresować rzeczami, którymi się stresować w swoim życiu nie musisz, bo będziesz do tego podchodził pozytywnie. Jeśli będziesz miał trzydziesty, czterdziesty egzamin w swoim życiu i cały czas będziesz myślał o tym pozytywnie, to, to najzwyczajniej w świecie przestaniesz się stresować, prawda? No bo nie możesz się stresować za każdym razem, jeśli podchodzisz do tego pozytywnie i jednocześnie też w jakiś sposób nie przejmujesz się tym, okej? Bo przejmowanie się tym to jest trochę inna sprawa. Właśnie podchodząc do tego pozytywnie, nie przejmujesz się tym, tylko się tym cieszysz. I właśnie takie podejście jest bardzo, bardzo ważne, jeśli chodzi o stres w życiu. Więc trzymam za ciebie kciuki, żebyś przestał się stresować, żebyś zaczął normalnie funkcjonować, żebyś zaczął myśleć o tym w sposób pozytywny, żebyś zaczął cieszyć się właśnie tym stresem, cieszyć się tym, że masz ten stres w życiu. A ja zapraszam Ciebie do moich następnych materiałów o zarabianiu online i samorozwoju. A jeśli ten film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co o tym sądzisz i do zobaczenia.